Cześć, ja nazywam się Maxplaier, witam was w kolejnym odcinku z gry F.E.A.R 2 Project Origin. Cóż, lecimy dalej! Zadanie mamy jakie? Dostań się do wzmacniacza telestatycznego na Steel Island i zabij Almę, to pamiętam, że mamy to zrobić. I sprowadź sierżanta Keegana, tak, bo ten Keegan, sierżant Keegan sobie, wow! Sobie poszedł. Opętany chyba przez Almę. Tak się wydawało przynajmniej. Pump room, okej, jesteśmy blisko Pump roomu. Przewróć obiekt, nie, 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 dobra, okej. What the hell, słyszę jakieś... Oh, for fuck's sake! Oszalałeś? Ale dobrze mówiłem, że coś słyszałem. O, ale mnie przestraszyłeś, gościu. Aha! Na Johna Rambo, oh shit! Z takiego bliska jeszcze mnie nie trafiłeś, gościu. Serio. Komandos, naprawdę. Wielki z ciebie komandos. Oh shit. Hello, widziałem was. Chyba tu idą, co? Yep. Oh shit! Co tam się stało? Sami się zabili? Alright, widzę. A! No. Du, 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 du. Jeszcze któryś podskakuje? Nope. Dawaj ammo, bo cierpię na deficyt i to konkretny. O, udało mi się. No! Oddawaj mój karabin. God damn it. Nie, mojego karabinu nie oddam. Za jakąś nitownicę nie... What the hell? No chodź, kolego, chodź. Skakuj, skakuj. O, granat! Shit. O! Hello? Au, au, what? Fuck. O, okej, dobra, już wiem co mnie... A! Dwa naboje ostatnie, ale teraz piąchę go! BAM! BAM! Yeah! Czemu mam tak mało amunicji, god damn it. Tu mam 0, tu mam 20, okej, zawsze coś. Już 40, pięknie. Ale tu i tak mało. Muszę strzelać pojedynczymi chyba. Starać się oszczędzać, oh shit, okej. Pum, pum. Pięknie. O pięknie, o pięknie, oh yes! To się nazywa oszczędzanie ammo.
Macie trochę? O! Macie amunicji, pięknie. To co to jest? Strzelba automatyczna. Nie, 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 nie. Okej, ale zrobiłem teraz kółeczko. I... No właśnie, i... Tędy? Tak, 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 tak. To jest dobra droga. Pump room! Już niedaleko. Tak jest. Pump room. Jest. What the fuck? Keegan! To był Keegan! Hej! Czy on się zamienił w zombie do cholery? Keegan? What the hell? Keegan! Co ty robisz, gamoniu? Keegan! Włącz. No way. A ty co się gapisz? Hell! Hello! Uuu. Chyba tutaj na dół muszę zejść, co? Wow, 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 ej, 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 kolego! The fuck? Hello! Fuj! Ktoś przyrządził sobie tatara. I tu znowu. Wow, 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 no, no, no! Goń się, mówię! Co to za duchy do cholery? What the hell? A kysz! Siło nieczysta! A kysz, mówię! A kysz! Powinienem z takim krzyżem tutaj chodzić. Jak prawdziwy...
Beckett, Manny managed to get the APC out of the tunnel.
What?
We'll try to rendezvous with you at King Street Station.
Yes, sir! Tylko muszę znaleźć Keegana. Chodziłbym jak prawdziwy egzorcysta. Z takim krucyfiksem. Na Keegana chyba się przyda, coś czuję. Też wątpię, żeby on przeżył. Ale... Nigdy nic nie wiadomo, zobaczymy. Pistolecik, no, nitownica. Tam niczego przydatnego nie O, jest tam coś, coś tam jest. Zeskakuję, ale to chyba tylko notatki. Nic przydatnego. Te informacje, bla bla bla. Tutaj coś? No. Okej.
W sumie niepotrzebnie tutaj szedłem, no ale jeżeli kogoś interesują notatki, to jak najbardziej może sobie je czytać. Ja nie zamierzam w każdym razie. Nie mam na to czasu. Nie staram się aż tak zrozumieć fabuły tutaj. Okej, mamy kamizeleczkę, pięknie. Granaty i amunicja, super! Granat zapalający bym poprosił, tak. 4 granaty zapalające, 4 jakieś... 5 elektrycznych, 5 zwykłych. To nie wiem, co to są, jakieś kulki. Ale wolę zapalające, póki co.
No sign of him. Search downstairs.
Oh shit.
Copy.
Holy shit. Po cichutku, po cichutku. Wiem, co tu zrobię. Tak, tym granatem. Stru.
Check it out.
Nie? Nie zadziałało to? Myślałem, że to zadziała, że to jest elektryczny granat i ich porazi. Huhu, podpaliłem ich! Nie! Jeszcze ktoś tam jest? Tak jest! Padadadada! O fuck, jeszcze jeden. Skigamoń. Stamtąd mogą przyjść jeszcze następni. Więc muszę dobrze obserwować. O. Wiedziałem. A nie mówiłem? Osłaniaj mnie, gościu.
Quiet down.
Haha! No ginże! No. Co to było? Słyszałem coś. Co? O, fuck, sake.
Hostile!
Ale oberwałem. O, no, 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 no. Ta da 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 da. Ta da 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 da. Spieprzaj, gościu. A. Pu, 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 pu. Yeah! Oj, dostałem, straciłem całą kamizelkę. Shit. No, no prawie całą. Ale znając życie, gdzieś pewnie tutaj jakaś będzie. Lada moment. Prawda? Czy nie? Oby.
Search the area.
Oh shit.
Check downstairs. Affirmative.
Tu. Mam jeszcze jakieś inne amunicje? W snajperce? Nie, snajperka wyczesana do zera. Luzik. O, jest kamizelka. O!
No! Pięknie. Ale już straciłem tyle kamizelki. Boże święty, to nie była przemyślana akcja. Oh shit. Come on! Oh shit, ile was tutaj? O! Au! Au! Ostatnie naboje! Ty będziesz miał, ty będziesz miał, ty będziesz miał. Jest. Pięknie. Widzę cię. Come on! Oh, fuck sake. No way! Kolego. Ah. Ammo jest, dobrze. To też będzie amunicja. Do mnie pasująca? Nie, to jest nitownica. Shit. Okej, mamy 47 nabojów. Musi mi to starczyć. O. Gdzie? A tam! Holy shit. Macie zapalający! Haha! To było dobre. Ale to jeszcze nie koniec. Tam się gościu przyczaił. Nie, gdzie mi tu wchodzisz do mojego wagonu? Won! Piu! Ohohoho! What the hell? Ile was jeszcze tu? Piu! Piu! Piu, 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 piu! Piu, piu! Giń! Tak jest! Hops! Co nie, mam nadzieję, że żaden mi już tutaj nie wyskoczy. W spokoju będę mógł zebrać amunicję. Boże się to, czemu mi tak brakuje ammo ciągle? Why? The clog. Oh fuck. Co to za hamburger? Matko boska. 5000 kalorii. Okej, tutaj nie ma nic. Kompletnie nic. A! Skąd ty się tu wziąłeś? Come on! Shit, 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 shit. Woo!
He. No fuck's sake. Hej! Dziękuję. Jeszcze jakiś? No. O, jest. Ammo, ammo, ammo! Give me! Give me ammo! Okej, musi wystarczyć. For fuck. Okej, tędy mogę przejść, ale zobaczymy, czy coś jest tam. Jakiś secret. Sekretny secret. Nie, nie ma żadnego sekretnego sekretu. Zatem wchodzimy do... Ech, co mnie tak ręka swędzi? Wchodzimy do dziury w ścianie. What the hell? Keegan? Keegan? Kolejny Tatar. Kolejne informacje, bla bla bla. Dzień dobry. Jezus Maria, ile tutaj tych zwłok! I flaków. What the hell? Co tu się działo? A? A? No, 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 nawet się nie waż spadać. O, a co mówiłem? A! O, to o, ale było blisko! Holy shit! Ach, sake, dobrze, mam dobry refleks. Że mogę spowalniać czas. Co to było? A, tu granaty leżą. <laughs> Okej, a tutaj mogę wejść? Nie, nie mogę. Więc muszę iść tam. Zapewne. Szczury, szczury, pełno szczurów! God damn it. Kąsie! Oh. What the hell? Czemu zmienił mi się widok? Szczurek! Da! Halo? What the hell? Co tu się dzieje? Alma! No, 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 no! What the hell? To było creepy, naprawdę. O, jest kamizelka, świetnie. Dawno nie było tak creepy tutaj. Ale to chyba tylko takie pojedyncze. Ej!
Czy tutaj sprzedają te hamburgery obleśne? Gdzie mi tu? W kadr wchodzisz. Granaten! Przechyl obiekt. Ja! Pum! No, mądry się znalazł tutaj. Krzesło będzie obracał. Granaten! Dobra, chyba nie mam wyjścia, panowie. Nie. Nie zostawiasz mi wyboru! Żyjesz tam jeszcze? Okej. Wytraciłem całą rakietnicę! God damn it! I nie mam już ammo! O! To było skuteczne. What the fuck? Co to jest? Co się panu stało? Rozumiem, że to mogą być drgawki pośmiertne, no ale żeby wtapiać się w podłogę? Nie no nie, no to jest idealna poza na śmierć, naprawdę. Czy coś za ladą będzie? Może te hamburgery jakieś? Nope. O, są granaty. No, nie ma to jak granaty za ladą. Nie, ale gościu, naprawdę, co by się stało? What the hell? Uuu. Oj, oj, oj. To chyba są efekty mojego działania bazuką. Rakietnicą. To nie była bazuka, to była rakietnica. Okej, tego gościa zostawię w spokoju, niech sobie tam robi co chce, ciągle go słychać. A to są miny, te kulki. W ogóle tego nie używam. Dajcie mi minę. Wypróbujemy na następnych ofiarach, które chyba będą niedługo. Co? No właśnie. A nie mówiłem? Siup! Puk. A i on w to musi wejść, tak? To rozrzucimy po całym pomieszczeniu. Hop! Oj, chyba zadziałało. Oj, i to bardzo! A, ała. Okej, ostatnia mina. Hop! Pum! Przeżyłeś to? Serio?
No a! Granat! Nie, nie rzuciłem granatu. <laughs> Fuck sake. Gdzie on jest? Kolego! Gdzie mi tu? Oh yes! Co ty masz za broń? Co to było? What the hell? Co to jest za broń? Żałuję, że nie mam teraz rakiet. Ale może uda mi się teraz. Come on. Udało się, zabiłem go! Jest! Ah! Muszę zdobyć tą broń. Muszę zdobyć tą broń! Bo była dobra! Za ten beznadziejny plazmowy karabin. Co to jest? Laser. O! Za plazmówkę. Tak jest. Huhuhuhu. Jak to działa? Wow. Tylko pewnie będzie mało ammo do tego, co? Zapewne. No ale nic, wypróbujemy. Skoro mam taką możliwość, to wypróbuję.
Beckett, I think I found something. Halford's files show an Armacham cargo tunnel running from the medical facility we were at to Steel Island.
Aha.
The subway line intersects it near the King Street station. That cargo tunnel is your best bet.
Alright. Znajdź tunel towarowy Armacham, który prowadzi do Steel Island. Na Steel Island. No problemo. Okej, tutaj muszę zeskoczyć. Oh shit. What the fuck? O! Okej. Dobra broń! Auć. Daleki zasięg ma, tylko... Okej. Nie zabija zbyt szybko. Uhuhuhu. Nie, nie, wolę standardowe pociski. Nope. Tutaj, okej. Jak on mnie zauważył? Granat! Bum! Ale chyba nie zginął od tego granatu. Ładuj, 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 ładuj. Teraz!
Hopsa! Yeah. Zbieramy amunicję do karabinku. Tak jest, coraz więcej. Oh yes! Już ponad 100! Dawno tak nie było! Fuck's sake. Dobra. Koledze tu... Już nie mogę mówić. Koledze wysadziłem głowę tym laserem. Oh, for fuck's sake. Przydatna umiejętność, nie ma co. Uuu, tu jeszcze amunicja. O, i kamizelka. Cudnie. I tu będą jeszcze jakieś information, których oczywiście nie przeczytam. Nie chcę być doinformowany. Nie. Nie potrzebuję informacji. Na cholerę mi informacje. Ja muszę tylko strzelać, zabijać, strzelać, zabijać. Nic więcej. Okej. Gra mi się ładnie zapisała w tym miejscu. Więc myślę, że to będzie dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Okej, najpierw rozwalę tego gościa. Tak? Przyprowadzisz kolegę, czy nie? Nie przyprowadzisz kolegi, tak? Dobrze, to zamykaj drzwi za sobą, proszę ja cię bardzo. Tu znajdę sobie ten kąt, tu sobie uklęknę i tutaj zakończę ten odcinek. Także dzięki za dzisiaj, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie! Chyba idę w dobrym kierunku. Widziałem, jest kolejna blokada, dobrze. Oh, shit, złapał mnie, god damn it!